W Brawl Stars mamy aktualnie 84 zadymiarzy i możemy ich podzielić na tych lepszych i tych trochę gorszych. Jednak wśród nich jest jedna najgorsza postać w całej grze, a mianowicie chodzi mi tutaj o Hanka, który mimo ogromnej ilości buffów dalej jest przez większość community określany mianem niegrywalnego. A ja w tym filmie mam zamiar nauczyć się nim jak najlepiej grać. Pomoże mi w tym specjalnie przygotowane bingo z wyzwaniami. Ale więcej o nim dowiecie się w dalszej części odcinka. Dobra, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Dobra, lecimy z tym i od razu, jak możecie zauważyć, w pierwszej bitwie chciałem sobie zrobić challenge z wygraniem gry na solo. Ponieważ im później będę to robił, tym trudniejsi będą przeciwnicy na tym właśnie showdownie. A na takim 500 to znowu aż tak bardzo nie ogarniają, więc będzie to w miarę proste wyzwanie. Tutaj sobie jakiegoś Barleya zgarnąłem, okej. I zostało trzech zadymiarzy. Dobra, tutaj widziałem jakąś Colette. O nie, czy ona mnie zabije? Mam nadzieję, że nie. Zapomniałem, że ta Colette mnie dość mocno kontruje, ale na szczęście wyszedłem zwycięsko z tego pojedynku. I został nam ostatni gracz. Gdzie on się może znajdować? Czyżby tu? Tak jest, jest tutaj ziomek. Ja mógłbym jeszcze zrobić kolejny sobie tutaj challenge. O nie, no i zepsułem. Chciałem zrobić właśnie to wyzwanie, gdzie muszę zabić przeciwnika najmniejszą bańką, ale niestety zone-shotowałem go. Ale to jest nieważne, ponieważ wykonałem pierwszy challenge. Zmieniłem teraz tryb na Brawlballa, bo właśnie na tym trybie będę wykonywał to wyzwanie. Jednak niestety trzy pierwsze gry nie poszły mi zbyt dobrze. Za to udało mi się w nich wykonać dwa challenge, takie jak frag z najmniejszej bańki oraz kill z ulta. Z następnymi bitwami nie miałem już takich problemów i po paru wygranych miałem lasta o 21 rangę. A więc lecimy z tą grą i miejmy nadzieję, że uda mi się wygrać i może przy okazji wykonać w niej jakiś challenge. Niestety miałem awka w teamie przez chwilę, który no niestety dalej stoi w miejscu, ale my idziemy tutaj teraz do bramki przeciwników. Okej, oha, nie trafiłem go. Dobra, to było dziwne, myślałem, że go trafię, ale teraz go trafiam. I tego Griffa może jeszcze sobie zabijam. Nie wiem, dlaczego ten Gene tak musi stać w miejscu. Czy on ma jakieś lagi, czy co? To jest naprawdę mega dziwne dla mnie. On się do mnie przyciągnie, ale ja go zabiję ultem. O, dobra, to było niezłe naprawdę. Niestety jeszcze drugiego ulta zwastowałem, bo... Dobra, zabijam. Bo misklikiem zrobiłem. Dobra, tu. Obijam go. Nice.
O, dobra, to było dobre. To było dobre. Tutaj teraz Gene się popisał. Przez pół gry sobie awczył ziomek i nagle taką akcję zrobił. No coś po prostu niesamowitego. Niesamowite jest to też, że ten Dynamike wie konkretnie, gdzie jestem. Ej, ja myślę, że jestem faworytem do zdobycia Star Playera w tej grze. Naprawdę zrobiłem mega dużo killi, więc może się uda zrobić właśnie to wyzwanie ze Star Playerem. Tu sobie zabijam tego Dynamike'a czy nie? Chyba jednak nie. Dobra, ale teraz też go nie zabiję. Dobra, zabijam sobie Griffa. I zabijam sobie Dynamike'a. I zabijam sobie Baza. Nie, nie, nie zabiję go. Za mały damage mam niestety. Czy jest win? Jest win. Jeszcze tu z heal'em ultem. No i proszę bardzo. I teraz czy mam Star Playera? Czy kolejne wyzwanie z naszego binga będę mógł uznać za zaliczone? Tak jest. Ej, w ogóle jakie staty. 9-0. I mamy 21 rangę. W tej grze nie dość, że zrobiłem challenge ze zdobyciem Star Playera, to jeszcze ten ze zrobieniem ponad 5 fragów w jednej grze. Dwie kolejne gry bez większych problemów sobie wygrałem, co spowodowało, że zrobiłem następne wyzwanie z binga, a dokładniej to z wykonaniem 6 winów pod rząd. Później nie działo się nic ciekawego, dlatego też teraz chciałbym wam ogłosić konkurs o takiego skina do Hanka. Jest to dokładnie ten sam, którym gram w dzisiejszym filmie. A jedyne, co musicie zrobić, aby go wygrać, to zostawić suba z dzwonkiem, łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać w komentarzu gotowe. A tutaj na ekranie wyświetla wam się zwycięzca konkursu z poprzedniego odcinka. Zgłoście do mnie na maila lub na Instagrama podbiór nagrody. Wszystko masz oczywiście podane w opisie. Dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania dalszej części filmu. Po paru następnych zwycięstwach miałem lasta o 23 rangę. Więc dobra, lecimy z tą grą i mam nadzieję, że oprócz wygrania tej gry uda mi się zrobić jeszcze jakieś wyzwanie. Co prawda nie brakuje mi już dużo do wykonania całego bingo, lecz te, co mi zostały, to są, że tak powiem, nie tak łatwe do zrobienia. Tutaj przeciwnicy lekko dominują nas, ale mam nadzieję, że się jakoś odbijemy. Dobra, tutaj dobry ult Dynamike'a. Zabijamy Bibi i tu jest gdzieś Bo. Na 100% nie? Dobra, nie wiem gdzie, nie mam pojęcia, gdzie jest Bo. Aha, go też zabili, no dobra. Dobra robota, team, naprawdę. O, i jest gol. Ej, czy ja zrobię tu jakiegoś trickshota fajnego? Mogę zaryzykować. Proszę, proszę, żeby to... Ajajaj. Ten właśnie strzał za długo leciał. Zdążyli się zorientować. Musiałbym gdzieś bliżej stanąć sobie i jakoś walnąć trickshota fajnego. Tylko czy przez właśnie moją próbę, nieudolną próbę wykonania tego trickshota tracimy gola, nie tracimy gola, bo tutaj ładnego killa zrobiłem. Nie. Nie, nie zdąży ten Dynamike. Zdąży czy nie? 2, 1. Jest! Uhoho. Piłka na linii się zatrzymała dosłownie. I mamy 600 pucharków, tak jest. W kolejnych grach nie działo się za wiele, jednak jedna z nich była naprawdę mocna, ponieważ nie dość, że zrobiłem, wydaje mi się, dość spektakularnego trickshota, to w dodatku po wygraniu tej bitwy okazało się, że miałem underdoga. Przez to wykonałem aż dwa wyzwania z binga, a chwilę później wbiłem 649 pucharków, co oznaczało, że miałem lasta o 23 rangę.
Dobra, jestem ciekawy, czy uda nam się to wygrać. To jakiś El Primo już od razu raszuje nas i ja go troszeczkę sobie tu poobijam, a może nawet jeszcze bardziej. Ej, mamy tak szczerze bardzo fajną sytuację, tylko gdyby mój team jednak zdecydował się mi trochę pomóc, to byłoby naprawdę mega fajnie. Zbliżamy się do bramki przeciwników, używam ulta i zabijam kogoś po... No nie, niestety tego nie strzelimy chyba. Okej, nie no, dedam, ajajaj. El Primo na mnie skacze, ale ja go czy na hita... A nie, myślałem, że go zabiję na hita, ale niestety... Dobra, jednak mimo wszystko ostatecznie to ja wygrałem tą walkę. A i nie no, moi teammates cały czas się walają i chyba tracimy przez to gola. Czy tak? Tak jest, no niestety. No nie wygląda to za ciekawie, naprawdę mi się wydaje, że ja sam gram ten mecz. Ej, chodź, patrzcie teraz. Tak, dobra, ma... Nie, no to, nie wierzę w tego Spike'a. Ej, podaj mi. Nie, on jest głupi. Dobra, ten Spike naprawdę tak nie myślał, ale ostatecznie to strzeliliśmy. Naprawdę nienawidzę trafić takich teammateów, którzy nie podają piłki, tylko chcą sami strzelić, bo przez to mogą strollować mecz. Już wiele razy tak miałem właśnie taką sytuację. No i to jest po prostu jedna z gorszych rzeczy, jaką można w besie mieć, naprawdę. Podaj, ej Spike, ej nie wierzę w niego. Nie, <laughs> co to jest, co to jest? Nie, no strzelaj to. Nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Dobra, strzelił to, nice. Ale co to było? Co to był za mecz? I uwaga, jest 23 ranga. Do wykonania wszystkich zadań z Binga brakuje mi tylko jednego challenge'u, którym jest zrobienie triple killa. Niestety nawet po zagraniu naprawdę wielu gier zrobiłem jedynie double killa, ale za to udało mi się wbić 698 pucharków, co oznacza, że mam lasta o 700. Na tych puszkach, powiem wam szczerze, jest naprawdę, naprawdę trudno grać Hankiem. No i straciliśmy pierwszego gola. Niestety, ale tak. Tom Lee sobie zabijam z ulta, dobra, ładnie. O nie, Frank idzie z gadżetem, ale ja go zabijam z ulta, dobra. I jeszcze, okej. Jakiegoś crazy double killa zrobiłem. Nawet nie wiem, jak ja to wykonałem. Spróbuję pasa dać tutaj do Daryla, chociaż... A co ta Lily tu robi? Zabijamy sobie może tego Franka, nice. Dobra, zabijamy tą Ems. Okej, nie trafiłem. Dobra, podaj. Albo strzel sam. Dobra, jak wolisz, jak wolisz. Ważne, że jest 1-1. Odrabiamy. Okej, tu Frank, on idzie z ultem, ale on nie wie, że ja też mam, znaczy może i wie, że mam ulta, ale tego się możliwe, że nie spodziewał. Źle tego ulta wykorzystałem, co prawda, ale patrz, ej, ten Daryl to zrobi, proszę, zrób. Nice, zrobił to, let's go. I uwaga, uwaga, jest 709 puszek. Każdą następną bitwę sobie bezproblemowo wygrałem. Z tego powodu bardzo szybko miałem kolejnego lasta, tym razem już o 25 rangę.
Teraz mam ostatnią szansę na wykonanie ostatniego challenge'u z Binga, a dokładniej chyba sami wiecie, o jaki chodzi. Chodzi o ten zrobienie double killa, no nie double killa, triple killa, ale teraz zrobiłem double killa, jak musicie zauważyć. Niestety jeszcze jeden jakby ziomek stał tam obok, już bym mógł mieć zaliczone to wyzwanie, ale no tak nie było. O, ej, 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 popatrz, patrzcie to. Nie, znowu double kill, ej, nie mogę. Jakby nie ten Kenji, który użył właśnie ulta, to bym chyba zrobił tego triple killa. Ale popatrzcie, oni strasznie, przeciwnicy chodzą obok siebie blisko. Oni chyba pragną, abym zrobił to wyzwanie, mi się wydaje. O, to są specjalnie podstawieni aktorzy, którzy mają za zadanie ułatwić mi wykonanie właśnie całego binga. No naprawdę fajnie by było, gdyby to było faktycznie prawda. Dobra, tutaj sobie Kenji skoczył. Ej, ten Star Power do Kenjiego z tą tarczą jest taki OP, że to jest hit. O dziwo przeciwnicy naprawdę nie stawiają oporu. Szczerze, już lepsi byli na tych niższych puszkach niż tutaj, ale spoko, mi się to całkiem podoba. O, popatrzcie, znowu obok siebie są. I niestety jednego tylko zabiłem. On tu skoczy zaraz ten starczy, ja to wiem. O nie, akurat teraz skoczył. Ej, wydefcie to. Ej, ej, halo. Nie, no i tracimy gola. Nie ma szans, że ja to wydefię. Nie ma szans. No tak, niestety. Ej, dobra, musimy się skupić, panowie, bo tutaj idzie nam dość zmiernie. Okej, tutaj jakiś fine kill. Okej, idę, dobra, ja to strzelam. Chyba już wywalone w ten challenge. Ważne, żebym wbił 25. rangę, którą właśnie teraz wbiłem. Uwaga, i jest 25. ranga. Niestety nie udało mi się w tym filmie wykonać całego binga, ale mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to wpadnijcie na te filmy, które teraz widzicie na ekranie, bo wyszły naprawdę spoko. A my widzimy się w następnym.